Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Indie Przeglądarka. Tym razem bierzemy na warsztat grę, która nazywa się Error Number 53, albo po prostu Error 53, jak kto woli, tak mówi. Nie wiem, czy ten krzyżak można tłumaczyć jako number, ale okej, okej. Więc kwestii wyjaśnienia. <clears throat> Ponoć jest to gra horror, chociaż na tako nie wygląda, tak jak teraz patrzę. Wygląda to trochę jak gra z jakichś płatków Nestle albo typu Kubuś i Przyjaciele, no ale no, Kubuś i Przyjaciele? Tak, Kubuś i Przyjaciele, no ale dobra. Włączmy tą grę, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Start. Hold shift to run, objective talk to the king. Mam pogadać z królem. Dobra, to podbiegnijmy sobie. Bardzo fajne łyse fagasy tutaj latają. Mogę... Aha, mogę walić mieczem. Ej, chodź. Muszę ci obciąć głowę. Mam taką misję. Tak mówi mój Bóg. Tak. Ja muszę ucinać głowy. Chodź, chodź, chodź. Gdzie on w ogóle idzie? What the fuck? Okej. <laughs> Idziesz tyłem, stary, i to tak po takim perfidnym, kanciastym torze. No dobra, dobra. Możemy tutaj sobie jakoś wejść, nie wiem. No tekstury wysokiej rozdzielczości to jest chyba jedna z... To jest właśnie chyba jedna z zalet gry. Jak tutaj dobrze widać, możemy może sobie tam iść. Ja bardzo chętnie bym tam... A nie, niestety tu mamy niewidzialną ścianę, która nas blokuje. Nie chce nas puścić dalej, więc no nie ma żadnego tutaj sposobu, żeby tam przejść. Chyba że na cheatach, a ja cheatów nie używam, bo nie mogę. Zabronili mi na YouTubie używać cheatów, także nie używam. Dobra, cześć. Error 53 unknown. Man. Nazywasz się Man. Wiem, że to się mówi man, ale on się Man nazywa. <clears throat> Zbigniew Man. Cześć, a ty? Co tam? Ty widzę, jesteś dendrofilem, bo odbywasz dość bliskie stosunki. Chciałem inne słowo powiedzieć, nie stosunki. Odbywasz dość bliskie relacje, o, z tym drzewkiem, tak, dobra, nie przeszkadza ci, kontynuuj. Kontynuować, szeregowy. A to ty byłeś tym man, tak? Man. Tu mamy w ogóle jakieś drzewka. Jakaś, nie wiem, to jest podobne to są do drzewka jakieś, nie wiem, winogron? Nie mam pojęcia, tutaj jakieś drzwi do świątyni. Oczywiście. Co my tutaj mamy dalej? O jest, co to jest? Co to za kosmonauta? <clears throat> Guard, sorry, the woodland is off limitless unless you have permission to enter from the king. Aha, muszę mieć pozwolenie od kinga, żeby wejść tutaj, tak? Od króla. No dobrze. Straż mnie nie chce puścić, więc może pójdziemy do kościoła się pomodlić za dobro tego kraju. To myślę, wydaje mi się dobrym pomysłem jest to jakieś... A, to jest taka świątynia, która jest zamknięta, no. Tutaj widzimy piec na gaz rosyjski, tak, to dokładnie tutaj wszystko widać.
Może wy wejść tam, odłączyć gaz, bo jesteśmy komornikiem i chcemy zabrać butlę z gazem, którą ukradła ta rodzina z sali rządowej. Nie ma takiej możliwości, to idziemy dalej w takim razie. <clears throat> Dobra, tu jest chyba King, bo on ma koronę na głowie i ma żółte wdzianko na sobie, to chyba on. I jako jedyny z tych postaci ma brodę. Greetings, adventurer, you are need your help. That nasty old Jack and his henchmen keep sneaking into castle and night to steal our gold. Please defeat Jack and his henchmen and get our gold back. Head east to the town from the woods and you sure to find him there. You reward coś tam git. Dobra, czyli skurwiel kradnie złoto, trzeba powiesić jego głowę na płocie, albo jego genitalia na płocie, to już w zależności od tego, co nam się bardziej spodoba. Tak, jaka kara nam bardziej przypadnie do gustu. Guard zniknął, pewnie poszedł na ogórki zbierać na pole, albo... O! Left click to attack, objective, follow the path and find Jack. O nie! Tutaj są guardy Jacka, będziemy musieli uważać, bo oni nas zdupią. Dobra. O, critical hit jeszcze. Kurde, w ogóle dziw, może niezłym żołnierzem ma. O! <laughs> O, wszedł w ziemię, no ciekawe. Tak z powietrza. Ej, ataki z powietrza tym razem. Zew krwi. O! O! I następni. O! Ja chyba ich nawet tym mieczem nie dotykam, nie zdążyłem się zamachnąć, a koleś już padł, ale może popełnił samobójstwo, bo zauważył, że stają sami na mój miecz, czy jak, bo to tak w sumie wygląda. Coś tutaj jest za tymi drzewami? O, ale co to? Zdjęcia z imprezy wujka Staszka, czy jak? Kurna, żeby tu nie był jakiś pornos, bo mi YouTube zablokuje. A, nie chciałbym tego. Tym bardziej, że tam nie były chude laski, tylko jakieś grube, imprezowe wieloryby. No... A, naprawdę, to nie będzie miłe coś takiego oglądać. A, o! A co to, święty krąg, czy jak? No dawać. Aaaa! Sam na bitwę przeciwko wojnie, nie wojnie, tylko z armii Jacka, Pumpkinmana. Ła! O Jezu! Oczy mi zakrwawiły i nic nie widziałem przez chwilę. Znaczy widziałem, ale tylko okrąg. No ciekawie tutaj wygląda efekt krwi, ale... No to jest gra zrobiona w Unity Engine, ona jest za darmo, więc nie trzeba się tutaj spodziewać żadnych cudów, prawda? Bo to jest gra indie. Ha, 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 this will be fun. Come on, come on. O! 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 Come on, Jack, defeat yourself. Obroń się przed moim Aha. Tak w kwestii wyjaśnienia zrobiło się strasznie cicho, dlatego się mocno zdziwiłem w tym momencie. Mogę tam iść dalej? Może tam jest drugi Jack? <gasps> Łaż ty kuźwa! Ja odkrywam nowe fragmenty mapy. Dobre. Idziemy. O. Ciekawe, że ja stąd wyjdę <laughs> później. Nie, może nie będę tak glitchował gry, bo później jak stąd nie wyjdę, to będę musiał jeszcze raz grę włączać, bo nie sądzę, żeby w tak prostej grze były zapisy gry. To jest chyba gra, która się przechodzi na raz, z tego co widziałem po długości filmików na YouTubie. O, może tędy. Tutaj na pewno jest właściwa droga do skarbu piratów Jacka Sparrowa i Czarnobrodego. Nic? Gdzie on ukrył to złoto? Co jest, Zeżor? Gdzie masz złoto, ciulu? Nie, no tam chyba, tutaj chyba nie ma sensu iść, bo tu... No nie wiem, wszystko się nagle zmieniło, więc what the fuck. Wow, coś tu się glitchuje strasznie z tym. A wróćmy sobie z powrotem. Tup, tup, tup. O, tam widzę koniec świata jest, a, czyli teoria Kopernika się w tym momencie nie sprawdza. No, teraz nie ma żadnej muzyki, a jak ja biegnę szybko, kurde. Normalnie jestem szybszy niż Usain Bolt na sterydach. Znaczy nie wiem, czy Usain Bolt jest na sterydach, ale gdyby był na sterydach, to bym był szybszy od niego. Ja pierdzielę. O, p, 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 następny pornos. Nie. Cześć. <laughs> Mam pytanie pewne, stary, cześć. Słuchaj. Czym ty jesteś? Czemu patrzysz się na moje krocze? Co, podoba ci się? Ale wiesz, ty młodo strasznie wyglądasz, to może być trochę niepoprawne. Tym bardziej, że my kręcimy filmik na YouTube'a i więc może to być dość ciężkie do okazania. Co tak się patrzy? No nie patrz mi w krocze, nie! Jesteś za młody, moda, młode. Nie wiem, czym jesteś. Jesteś facetem, bo nie masz... Chociaż może jesteś dziewczynką. Nie, dobra, idźmy stąd dalej, bo zaczyna być dziwne. Tup, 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 tup. Znajdę tutaj coś po drodze? Cokolwiek? O! Ej, chcę się wrócić. Chcę się wrócić do tego pana, może to... Może on coś mi chce zrobić. Cześć. Zczarniałeś strasznie, stary. Dobra, wrócimy się, może tam coś się zmieniło. Może ja wcale nie muszę iść do miasta. Może gra mi mówi, żebym nie szedł do miasta. Aha, niewidzialna ściana. No tego się mogłem w sumie spodziewać. No mapa wygląda tak, jakby była nieoteksturowana, bo wszędzie jest czarno, tutaj jakieś kwadraty, które ukazują pewnie przezroczystość. Aha, okej.
Czarno-białe drzewa, więc świat emo mamy załatwiony. Pewnie komuś palety barw zabrakło, czy w ogóle, no kredek nie miał kolorowych. Malował ołówkiem i papierem toaletowym. Znaczy nie malował, ale przyklejał kawałkiem papieru toaletowego i no wyszło, tak? Na takiej pokratkowanej kartce. Nie wiem, czy są takie kartki, które są... A tu... O, jakie szczegóły, patrzcie, tutaj, tu też tutaj też jest kratka, tylko inna. To GZ. Dobre, dobre. Chociaż się ktoś postarał, no grafika, no jest super. Co to jakaś taka dziwna droga tutaj? Jest cisza. Nie wiem, co ja mam w tej grze komentować, bo tutaj nic się jak na razie nie dzieje. Oprócz tego, że mi co jakiś czas obrazki erotyczne wyskakują. No oprócz tej jednej pani, która otworzyła gębę, nie wiem do czego. Gdzie ty se ten miecz wsadziłeś? What the? Trawa się na mnie patrzy, kurde, to zaczyna być straszne. Tam jakiś różowy dom, co tu się dzieje? Zaraz, zaraz. Mam miecz, tak? No ten miecz chyba działa, tylko nie tak jak powinien. Co to jest? Co to jest To jest guard astronauta, wow! Ten screen mi wyskoczył. Wow, przeszedłem przez niego, można powiedzieć, że wszedłem w niego. Tylko nie wiem, czy mi się to podoba. Stary, ty jesteś guardem chyba, tak? Ale czego ty pilnujesz? Dlaczego wrosłeś w ziemię? Zamurowało cię z wrażenia, tak? Ziemią. No dobra, okej. Nie będę tutaj ci przeszkadzał. Jak chcesz tam mieć bliskie relacje z ziemią naszą ojczystą, miejską, no to spoko. Co to jest za... A, no co? Zaraz mi się program chyba zepsuje, jak tak wyskakuje. Może koniec programu, może ta gra tylko w określonych godzinach działa poprawnie, czy coś. Co ty masz? Co ty masz drzwi na ryju? Okej. To ta gra to jest ewidentnie error. Co to jest te białe? Ej, czekajcie, czy to nie jest nasz biały kumpel? On się całuje z drzewem, tak gra jest zboczona. Ja pierdzielę, jeden miecz trzyma i wsadza sobie cholera go gdzie wie gdzie. Ten mi się na początku patrzył na krok, teraz się patrzy w drzewo tak namiętnie. O Jezu. To mi się wcale nie podoba. Ten w ogóle tutaj bliskie jest relacje z ziemią. Uprawia. Tak, uprawia było tutaj celowo użyte <laughs> słowo. Dalej, co my tu mamy dalej? Ja cały czas mam błędy graficzne. A tutaj jest domek kiedyś stał, tak? No, rozteksturowało się. Tutaj to w ogóle różowy kolor, aż po oczach piździ. Ała. Tutaj nie mogę przejść dalej, czyli klasyka. Tutaj dom jest w ogóle obrócony do góry nogami, a ja tego nie zauważyłem? Może ze mną jest coś nie tak, może po prostu ja tą grę źle widzę, a ta gra całkowicie poprawnie działa. Kto wie?
No ewidentnie, to mi trochę wygląda jak ten dom taki na Kaszubach. Nie wiem, czy byliście, bo jest taki dom odwrócony do góry nogami. Tam jak się wchodzi, to błędnik po prostu człowieka wariuje i jak prosto stoisz, to możesz się wypieprzyć, <laughs> bo mózg trochę głupieje, jeśli chodzi o zachowanie równowagi. Jest bardzo duża szansa, że można po prostu, no wiecie, nie ogarnąć, o co chodzi. Unknown. Czemu ty masz taką dziwną teksturę? Jesteś podszywany, wyglądasz jak potwór z amnezji, tylko taki niskobudżetowy. Okej, może tutaj jeszcze coś jest ciekawego, bo ja tutaj nie byłem w sumie. Nie szedłem tutaj. Tup, tup, tup. Czy tam też jest niewidzialna ściana? Też jest niewidzialna ściana. Czyli nie ma tutaj żadnego skarbu Jacka Sparrowa. Widać, będę musiał poszukać gdzie indziej. A to złoto, co ukradł ten sukinsyn, to pewnie już w szwajcarskim jakimś banku leży, czy gdzie indziej. Ten też jest poszywany. Greetings! A ten przynajmniej się przywitał, no chociaż jeden kulturalny w całej tej zgrai idiotów. <clears throat> O, tutaj widzę, dom jest odwrócony, jeśli chodzi o materiał, bo... A nie, jest wszystko w porządku chyba, tak? Czy nie? Nie, nie jest w porządku. Tutaj coś... A ten jest budynek normalny, to muszę przyznać, ten budynek jest normalny. Tam chyba drugi dendrofil jest, tak? Halo? No powiedziałbym, że tak. O! Okej, ale ten jest straszniejszy. Ten się nie patrzy na mój krok. On się nie patrzy nigdzie. Jego wzrok jest pusty, dosłownie. No dobra, może podejdźmy do tego króla, który tutaj sobie lewituje. Właściwie ja nie wiem, co on robi w tym momencie. On w powietrzu wisi. What the fuck? Great work, adventurer. You defeated Jack. No, error unknown. Okej. To coś znaczy ten error? Czy coś? Jakieś wytłumaczenie tego błędu? Czy coś, cokolwiek? Please defeat Jack and his henchmen and get our gold back. Head east to the front town, blah, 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 find him there, your reward will be great. Ale def, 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 def. Ale ja go pokonałem przed chwilą, co się odrodził, sukinkot? Czy jak? O! Okej. A co to do mnie idzie? Co to do mnie idzie? O! Nie, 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 nie. Gdzie ja mam iść? Nie, nie, nie! Ej, oni mnie doganiają, cholera, nie! Tu tam coś stoi, ty! Nie, ja uciekam od tego dziadostwa, ja nie wiem, co to jest. Ale ta mapa mi nie pozwala uciekać. O kurna, muszę tylko tyłem. Mogę tylko uciekać. Nie! Zapędzą mnie w kozi róg. Nie, zabiją mnie, zgwałcą. To są napalone dziewczynki. Nie, nie jestem Mariusz Trynkiewicz. Zresztą role powinny być odwrócone. To ja powinienem was gonić, a nie odwrotnie. What the fuck? Porozmawiajmy może inaczej? Nie ma tutaj nikogo, kto mógłby mi pomóc?
Najwidoczniej nie. Czyli krótko mówiąc ma przesrane, tak? Dobra. Chyba te dziewczynki mnie pożrą. To jest jeden z tych koszmarów pedofila, gdzie zamiast on używać, używają jego. No, <clears throat> no różnie bywa, prawda? Różnie w życiu bywa, ja nie chcę w tą stronę iść. Ej, sterowanie się zamieniło. <laughs> Sterowanie się zamieniło, dlatego nie mogę normalnie iść. A te wszystkie... Te dziewczynki za mną podejrzają, to jest creepy. O, to też do mnie idzie, nie! Uuu, to wszystko mnie goni, dobra. Może plan jest taki, zejdziemy do rogu jakiegoś i damy się zabić po prostu. Bo nie widzę tutaj żadnego innego rozwiązania. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest po prostu śmierć. Zapędzili nas w kozi róg. Teraz dokonają tego, czego nie powinni dokonać. Boję się! Uuu. Dopadły mnie, zemściły się za to, co im zrobiłem. Error. Znaczy, skończył się program. Ten dźwięk jest strasznie nieprzyjemny dla was, ja go ledwo słyszę, <laughs> dzięki Bogu, bo trochę przyciszyłem sobie słuchawki. Chociaż straszaki i tak słyszałem. Widziałem. Dobra, więc wydaje mi się, że to jest tyle na tą grę. Nie wiem, teraz mogę nacisnąć tylko play i włączyć tą grę jeszcze raz. Na ten moment to wszystko. Gra była bardzo dziwna, ale w sumie to jest error, tak? Więc to ma być dziwne. Przynajmniej tak mi się wydaje z założenia tej gry. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i... Na razie.